Yo yo yo, siema widzowie, no któż by się spodziewał, że jeszcze w tym roku się spotkamy, hehe, czekam właśnie na Mietka, więc... Oho, chyba już przyszedł, czekajcie, pójdę mu otworzyć, orzesz w mordę Mieciu, ale żeś się wystroił.
Nieważne, czy to huczny sylwester, czy taki przed komputerem czy telewizorem. Ważne, żeby wyglądać jak gość, czyli jak ja. Ty lepiej powiedz, jaki jest plan na dzisiejszy wieczór.
No co, pogramy, pogadamy, pooglądamy, zjemy coś dobrego, fajerwerki puścimy i tyle. Sylwester jak zawsze, no prawie zawsze.
Co to znaczy prawie?
Chodź na górę, zaraz sam zobaczysz, dawaj dawaj Mietek.
No czekaj, obżarłem się na świętach i ledwo idę. Siema Alex. O, komputer. Znowu będziemy grać w Tomb Raider jak rok temu?
Nie tym razem koleżko, dziś zagramy w Fireworks Simulator.
Lol, czemu mamy grać w symulator fajerwerków, jak za oknem będziemy mieli o północy na żywo?
Otóż nie tym razem Mieciu, i oto ta zmiana, w tym roku nie będzie fireworksów, stąd też decyzja o tym, żeby pograć w nie na komputerze.
Ale jak to nie będzie? Czyś ty zwariował? O czym ty gadasz, Carl?
W trosce o zdrowie twoje oraz Alexa, a także wszystkich innych zwierzaczków, w tym roku zagramy w symulator fajerwerków i nie pyskuj, robię to dla twojego dobra, hał hał hehe.
Dobra, jestem w stanie ci to wybaczyć. Łączę się z pieskami i innymi zwierzętami.
W takim razie czas zacząć zabawę. Yo yo yo, hello hello hello, this is me VIPM TV, Agent Johnson King of Los Santos.
Sigma, Skibidi, a ja jestem Mietek.
Oto Fireworks Simulator, fajna muzyczka w tle se leci, taka spokojna, nie zwiastująca, że za chwilę będzie tu pełno huków i kolorów. Widzę, że do wyboru mamy cztery plansze: Park, Grassland, Aurora Forest i Mountain.
Fajerwerki wolno puszczać tylko na wolnej przestrzeni, nie w żadnych lasach czy innych trawiastych terenach, ani mi się waż tego wybrać, bo zara ci ten komputer wyłączę i pójdziemy oglądać telewizor.
Spokojnie panie komisarzu, wybieram park. Widzę tu jakiś parking, więc idealnie wolna przestrzeń do sprawdzania fireworksów. Okej, a oto i sama gra. Widoczki bardzo ładne, znajdujemy się w jakimś parku, oczywiście z dala od jakichkolwiek drzew i tym podobnych. Przed nami fajerwerki, zgarniamy je wszystkie i będziemy testować, niech tylko zajdzie słońce.
Ciekawe, która z nich będzie najładniejsza, jak myślisz?
Zaraz się okaże panie kolego. Zobacz, tutaj będzie dobre miejsce do pokazu pirotechnicznego w formie fajerwerek, co sądzisz?
Tak, świetny pomysł między tymi samochodami, puknij się w łeb, zrób to z daleka od nich.
A co robi ten guziczek? O kurna, lecimy do góry, może stąd będzie lepszy widok.
Ej patrz, ta gierka to dowód dla płaskoziemców, hehe.
Dobra, wyciągam petardę numer 1.
Niezła petarda, wariacie.
O kurna mać, to od razu wystrzeliwuje, co to za niebezpieczne gówno, łotasiet.
Ciesz się, że to tylko gra, bo w prawdziwym życiu byłoby nieciekawie.
Niech widzowie nacieszą oczy tym widokiem.
Dobra, no i to wszystko?
Jak je oceniasz?
Mech, więcej nie mam nic do dodania, ale czas na większy kaliber, Mieciu, te to już muszą jebnąć porządnie.
I być przy tym bardzo ładne.
Fajerwerki numer 2, odpalamy i...
Uciekaj jak najdalej, wy również o tym pamiętajcie widzowie.
O, lecą, lecą, te muszą być ładniejsze.
Ło, no i faktycznie są bardzo ładne fajerwerki.
O kurka, no faktycznie jest ładnie, a to dopiero drugie, podziwiajcie widzowie. Jaka ocenka, Mieciu?
Ocena dobra z plusem, bo wiem, że będą lepsze.
No to sprawdźmy, czy te będą lepsze, 3, 2, 1, jazda.
No te mogą dać czadu, wierzę w to.
Ale idzie rakieta.
Wow.
Wow. Ale ładne, zupełnie inne niż te poprzednie.
Tak, te są super.
Widzowie, wy również oceniajcie z nami, piszcie w komentarzach, które fajerwerki podobały wam się najbardziej.
No tutaj moja ocena wzrasta i to bardzo mocno. Świetne fajerwerki.
Jestem tego samego zdania co ty, Mietek, im dalej tym lepiej.
Kurde, nudzi mi się już to siedzenie i oglądanie, trzeba się rozerwać. Alex, zobacz co ja umiem. I hop. I hop. I cyk. I jeszcze raz. Yo yo yo, ale se kręcę fikołajki. Fajnie co? I raz i dwa, i raz i dwa, i raz i dwa, i raz i dwa.
Dobra, ładujemy kolejne, czy tę przebiją poprzednie?
Z palcem w dół.
Dobra, nie kończ, wiemy.
Ale czuję, że to będzie mocne, Carl, lepiej zapnij pasy na tym fotelu.
Uwaga, lecą.
No, ładnie lecą, ładnie, też zupełnie inaczej.
O kurna, a co się dzieje?
Ło cholera, ale mają rozrzut skubane, uciekaj stamtąd jak najdalej.
No rozrzut to one mają potężny, ale to też idzie w parze z wyglądem, kolejne piękne fireworksy.
Dobra, pospiesz się trochę, odpalaj kolejne.
Ło, a te jakie fajne, takie pajęczaste, wow mega.
No, robi to wrażenie, Carl, ale nie ukrywam, dałbyś zagrać co?
Nie ma sprawy, Mieciu, sprawdzisz sobie inną mapkę, ale zostały nam jeszcze jedne rakiety do przetestowania.
To odpalaj je i w końcu ja dopadnę ten komputer i se pogram, bo już mnie nogi bolą od tego siedzenia, załatwiłbyś se w końcu jakiś drugi fotel.
Okej, pora na ostatni pokaz, tym razem rakiety. Wbijamy ze dwie od razu i sprawdzamy to. No i ciekaw jestem, co zostało na koniec.
Łożesz kurna znowu z rozmachem, ale tym razem jeszcze przed wybuchem.
Aha, to tyle tak, no cóż, czego można się spodziewać po rakiecie.
No to już, wydupcaj z tego komputera, teraz moja kolej.
Ciekaw jestem, którą mapkę wybierzesz.
Fajerwerki już znam, to chcę se popatrzeć na widoczki, więc wybieram góry.
To może być ciekawe.
No i jesteśmy. Wow, cóż za piękne widoki, to był dobry wybór.
No, bardzo dobry, ale na strzelanie fajerwerkami to tak średnio bym powiedział. Uważaj, bo spadniesz, Mietek.
Spokojnie, wszystko pod kontrolą.
Właśnie widzę, możesz se chodzić po nicości, cudowna gra.
Sprawdźmy chociaż jednego fajerwerka, bo nie wiem, gdzie są tamte.
O kurna mać, hahaha, no ładna pogoda w tych górach ci się wylosowała, Mieciu.
No nie, to jest jakiś żart, przecież w deszczu to w ogóle nie będzie miało sensu. No żeż kurna, jak już raz usiadłem do tego komputera, to takie rzeczy się dzieją, a w dupie z tym, już mi się odechciało, włączaj to i dawaj na Fortnite.
Haha, dobra, zaraz będziemy grać w Fortnite'cika, ale wcześniej chodź, złożymy życzenia widzom na nowy rok. No to cóż widzowie, pora na ostatnie słowa od naszej trójki w roku 2024.
Króciutko, bądźcie zdrowi i szczęśliwi.
Tego i wszystkiego, o czym tylko marzycie, życzymy wam na nowy 2025 rok. Ja, Mietek, Alex i oczywiście szefito Asasynito.
Szczęśliwego nowego roku, widzowie!
Trzymajcie się i oczywiście uważajcie z fajerwerkami, a najlepiej to se pograjcie w symulator na komputerze, hehe. Szczęśliwego nowego roku.
Szczęśliwego nowego roku.